Witajcie kochani, cieszę się bardzo, że mogę dzisiaj być razem z wami tutaj na tym miejscu. Dziękuję za te miłe słowa. Wspaniały jest Jezus, On jest najcudowniejszy i na Niego, Jego podziwiajmy, Jego wywyższajmy. Kochani, kiedy tak patrzymy, pogodę mamy piękną, fajnie, że trochę popadało, nie? Tak? Trochę się ochłodziło i to jest dobrze. I widzimy, że wszystko tak się ładnie zazieleniło. U nas trawnik pod blokiem to był już tak żółty, <clears throat> że już myśleliśmy, że chyba bardziej żółty być nie może, ale teraz się zazielenił, jest naprawdę pięknie. I możemy to podziwiać, to jest Boże dzieło, Boże stworzenie. I to jest wspaniałe, że możemy to widzieć, możemy to oglądać. Możemy doświadczać tych cudownych rzeczy, które Bóg uczynił, które Bóg stworzył. Pewna osoba powiedziała, zaraz powiem, kto to powiedział, takie ciekawe bardzo słowa. Najlepszych i najpiękniejszych rzeczy na świecie nie można ani zobaczyć, ani dotknąć. Trzeba je poczuć sercem. I to powiedziała Helen Keller, która żyła w latach 1880-1968, głucho niewidoma kobieta, napisała tak wspaniałe słowa. Trzeba poczuć sercem. Są rzeczy, które musimy poczuć sercem, które musimy doświadczyć w taki sposób duchowy. I dzisiaj jesteśmy na tym miejscu. Chcę, żebyśmy dzisiaj zajęli się takim duchowym rozwojem. Żebyśmy dzisiaj zobaczyli, że ten duchowy rozwój jest nam potrzebny. Że ten duchowy rozwój jest nam potrzebny. I to, co dzisiaj brat Paweł czytał, chcę dzisiaj właśnie akurat rozwinąć ten fragment Słowa Bożego. I przeczytajmy to jeszcze raz. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział od 3 do 4 wiersza. Jego boska moc obdarzyła nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Otrzymujemy to dzięki poznaniu tego, który nas powołał w swojej własnej chwale i wspaniałości. Dzięki nim darowane nam zostały drogocenne, największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, jako ci, którzy nie ulegli zepsuciu, do którego na tym świecie doprowadzają żądze. Jesteśmy obdarowani. Jesteśmy ludźmi, którzy są najbardziej obdarowani na świecie i powinniśmy się z tego cieszyć. I cieszymy się z tego.
I kiedy to słowo jest czytane, kiedy to słowo przyjmujemy, to wiem, że wielu ludzi, kiedy to słowo przyjmuje, to cieszy się z tego i mówi: halleluja, chwała Bogu, jestem obdarowany wszystkim, mam wszystko to, co Bóg zaplanował mi dać, to wszystko mam, te wszystkie Boże obietnice, mam to i to jest wspaniałe i to jest cudowne. Ale kiedy w naszym życiu przechodzimy przez różne trudne chwile, a zdarzają się, tak? Czy mi się tylko zdarzają? Wam też? Niesamowite. Co mówiłeś? Aha, no tak, tak. I wiecie, kiedy te rzeczy się złe wydarzają, to coś się dzieje w nas takiego, coś jest nie tak. Słowo Boże nam mówi o tym, że zostaliśmy obdarowani, a dzieją się rzeczy złe. Dzieją się rzeczy, które są dla nas niedobre, jesteśmy z tego niezadowoleni, a przecież my mówimy, jesteśmy obdarowani, mamy wszystko, mamy uzdrowienie, mamy zbawienie, mamy łaskę, mamy życie wieczne, mamy wszystko to, co najcenniejsze, to wszystko mamy i mamy Boga, który nas widzi i słyszy, mamy dostęp do Niego i wtedy, kiedy te rzeczy, o które walczymy, nie dzieją się, to pojawia się frustracja. I słusznie. Powinna się pojawić. Powinniśmy być niezadowoleni z tego stanu, że nie jest tak, jak Jezus powiedział, że nie jest tak, jak Bóg powiedział, że nie jest tak, jak Słowo Boże nam mówi. Powinniśmy czuć niezadowolenie, może nie załamanie, nie depresję, jakąś frustrację, ale nie całkowite załamanie. Darowane nam zostały drogocenne i największe obietnice. To, co już wspomniałem. Jesteśmy zbawieni, jesteśmy uratowani, mamy życie wieczne i z tego się cieszymy, z tego się radujemy. Wierzymy, że Bóg ma moc, żeby nas uzdrowić. Wyznajemy to. Panie, ranami i sińcami Twoimi jesteśmy uzdrowieni. I super jest, jak ludzie są w tym momencie uzdrawiani, ale jak nie są uzdrawiani? Największym błędem naszym jest to, że przyjmujemy to słowo i, że tak powiem, nic nieraz nie robimy.
Mówimy tak, jestem ubłogosławiony, mam Boże DNA, Bóg we mnie działa, Bóg mnie zbawił, Bóg mnie napełnił swoją mocą i dalej nic z tym nie robimy. I to jest trochę za mało, bo kiedy czytamy ten fragment Słowa Bożego, to tam dowiemy się o wielu innych rzeczach. Mamy praktycznie dostęp do wszystkiego. Możemy prosić Boga Ojca o wszystko. Nawet Jezus powiedział, że większe rzeczy będziecie czynić nad te, które ja czyniłem. Dary Ducha Świętego, jaka obfitość w tych darach jest. Owoc Ducha Świętego, z którego możemy czerpać, możemy ten owoc posiadać. Możemy mieć dostęp do Bożej mądrości. Często brakuje nam mądrości. I zostały nam one darowane, ale nie zostały nam darowane po to, żebyśmy je po prostu tylko mieli. I to jest właśnie to, czego my nieraz nie rozumiemy. I chcę, żebyśmy zapamiętali to słowo. Chcę, żebyście zapamiętali to słowo, bo wiem, że wiele nieraz nauczania jest na ten temat i to nauczanie opiera się tylko na tym, że zostaliśmy obdarowani. A celem tego wszystkiego, co mamy osiągnąć, uzdrowienie, Boża moc, wypędzanie demonów, Boża obecność, łaska, Boża miłość, dary Ducha Świętego, owoc Ducha Świętego, to wszystko jest nam dane w konkretnym celu. To jest nam dane po to, żebyśmy dorośli, żebyśmy stali się na obraz Boga, abyśmy rozwijali się, aby to spowodowało, żebyśmy dorośli do boskiej natury. Tak jest tutaj napisane. Abyśmy osiągnęli boską naturę, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury. I to jest cel. I to jest najważniejsze, aby taka przemiana w nas następowała, abyśmy mogli mieć właśnie tą boską naturę, abyśmy byli coraz bardziej podobni do Jezusa. A teraz jak to otrzymujemy? Też jest tam napisane, że otrzymujemy to przez poznanie tego, który nas powołał, poznanie Jezusa Chrystusa. I wiecie, możemy zobaczyć, spojrzeć na małe dziecko. Zobaczcie, jak dzieci, ja mam teraz okazję oglądać mojego wnuka z moją żoną, kiedy idziemy, oglądamy, spotykamy się z nimi, widzę, jak to dziecko się rozwija, to mogę dostrzegać pewne rzeczy, których wcześniej nie widziałem, nawet przy swoich dzieciach. Nie zwracałem może na to uwagi, byłem może bardziej zestresowany teraz jako dziadek, to mogę bardziej się przyglądać i i widzieć to, co się dzieje. Wtedy, kiedy był taki malutki, kiedy nie potrafił chodzić, kiedy siedział w jakimś takim bujaczku sobie i widziałem jego reakcję. Patrzył się na wszystko to, co go otaczało i widziałem, że były takie momenty, kiedy ściskał pięści i wysilał się, chciał bardzo coś sięgnąć, chciał bardzo może czegoś doświadczyć, chciał może gdzieś przesunąć się z tego miejsca, które jest, ale no, on nie umie chodzić, nie umie sam wstać i on leży. I zaciskał swoje piąstki i stękał tak bardzo, chciał się po prostu gdzieś tam przemieścić, coś zrobić, ale nie mógł. Nie mógł. Ale przez to, że obserwował właśnie rodziców, przez to, że takie dziecko obserwuje rodziców i patrzy się właśnie, co rodzice robią. Wiecie, to jest niesamowite, jak dziecko nieraz potrafi patrzeć, jak rodzice jedzą, nie? Biorą łyżkę, wkładają do talerza i do buzi. I on tak patrzy się, nie? Łyżka, talerz, buzia. Łyżka, talerz, buzia. I cały czas się patrzy, cały czas to widzi, cały czas to obserwuje i koduje w swojej głowie, jak to wygląda. I później, kiedy już dochodzi do tego momentu, że rzeczywiście już może sobie usiąść i chwycić tą łyżeczkę, to on wie, jak to zrobić. On wie i on próbuje, nieraz nie trafia, nieraz się pobrudzi, ale już wie, jak to robić. I tak samo my, kiedy myślimy, że te wspaniałe obietnice, te różne rzeczy, które Bóg nam darował, wszystko nam dał, że to wszystko mamy, to, kochani, się mylimy. My mamy dostęp do tego. My mamy możliwość, żeby to osiągnąć. My mamy wszystko dane do tego, żeby osiągnąć to wszystko, tak jak takie dziecko, ono ma możliwość, żeby się rozwijać, ma możliwość, żeby to widzieć i patrzeć na to. I wtedy, kiedy na to patrzymy, i tak tu piszę, że otrzymujemy to przez to, kiedy przez poznanie tego, który nas powołał. Poznanie Jezusa Chrystusa. Patrzymy na Niego, patrzymy, jakie Jezus czynił cuda. Patrzymy na to przez czytanie Słowa Bożego, przez przebywanie w obecności z Nim. Zobaczcie, my nieraz czytamy Słowo Boże i to jest bardzo dobre, bo ono nam pokazuje Jezusa, pokazuje nam, jak Jezus działał, co Jezus czynił i to jest wspaniałe, że możemy. Pierwsi chrześcijanie nie mieli tej możliwości. Oni musieli iść i patrzeć na Jezusa. Oni patrzyli, jak Jezus chodził, jak Jezus uzdrawiał, patrzyli, jak Jezus rozmawiał z ludźmi, jak Jezus rozwiązywał problemy. Oni to wszystko widzieli. I takie dziecko małe, No nie ma instrukcji. On nie umie czytać. Nawet gdybyśmy podrzucili temu dziecku instrukcję, jak ma jeść, jak ma chodzić, jak ma mówić, jak ma sięgnąć rączką po coś tam, co chce sięgnąć, nawet gdybyśmy tą instrukcję mu podrzucili, to nie przeczyta. Nie ma takiej możliwości. Jedynym sposobem dla tego dziecka jest obserwacja. Jedynym sposobem jest taka możliwość, żeby patrzeć. I wiecie, kiedy my patrzymy na Jezusa, nie tylko czytamy Słowo Boże, ale przez przebywanie z Nim, rozmowę, trwanie w Nim, kiedy Bóg do nas przemawia, kiedy Jego Słowo dociera do naszych serc, kiedy to Słowo jest objawione, to Słowo Rema dla nas, to zupełnie inaczej doświadczamy Jego obecności i takie dziecko uczy się. Uczy się ono, na początku słyszy bicie serca swojej mamy, bicie serca taty, jeżeli tato weźmie na ręce, a powinien oczywiście brać na ręce małe dziecko, to dziecko czuje się bezpiecznie. Ono wie, że jest dobrze, jest mama, jest dobrze, to jej serduszko bije, jest dobrze, jestem tu w tym miejscu, gdzie jest najbezpieczniej, to dziecko czuje się super, czuje się świetnie. I ono uczy się przez patrzenie, przez patrzenie. I my, kiedy patrzymy na działanie Jezusa Chrystusa, patrzymy na Jego oblicze, to dostrzegamy właśnie tą chwałę, która była nad Nim i zaczynamy wiedzieć powoli, jak to robić. I tak jest tutaj też napisane w drugim liście do Koryntian 3:18. My wszyscy tedy z odsłoniętym obliczem, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest Duchem. Kiedy patrzymy na Jezusa Chrystusa, Słowo Boże mówi nam, że jesteśmy przemieniani na Jego obraz, że jesteśmy coraz bardziej do Niego podobni, że coraz bardziej doświadczamy Jego obecności i ta przemiana dokonuje się w nas. Mam pytanie. Chcesz mieć boską naturę? Nie, no nie mówcie, że nie chcecie. No chcemy. Każdy z nas chce mieć. Ja chcę mieć tą boską naturę. Chcę, żeby ta przemiana następowała. I to jest jedna rzecz, którą musimy zrobić. To jedną właśnie z tych rzeczy jest to, że mamy patrzeć na Jezusa. Przez Słowo Boże, przez przebywanie z Nim, przez doświadczanie Jego obecności, przez Jego działanie możemy doświadczać Jezusa, możemy Go widzieć, możemy tą naturę od Niego przejmować, kiedy patrzymy się na Niego, kiedy On w nas działa. Ale w drugim liście Piotra dalej czytamy od 5 do 8 wiersza następną instrukcję.
I tam właśnie pisze coś, co nieraz niektórzy pomijają, bo mówią, że jesteśmy obdarowani i okej, jest super, a potem się okazuje, że wcale tak nie jest. A tu pisze tak: właśnie dlatego dołóżcie starań i połączcie swoją wiarę z prawością. Prawość z poznaniem, poznanie z opanowaniem, opanowanie z wytrwałością, wytrwałość z pobożnością, pobożność z braterstwem, a braterstwo z miłością. Gdy te cechy będą waszym udziałem i to w coraz większej mierze, to nie dopuszczą one, abyście byli bezużyteczni i bezowocni w poznaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Te rzeczy mamy robić. Te rzeczy mamy wykonywać. Jeżeli będziemy te rzeczy wykonywać w naszym życiu, jeżeli będziemy te rzeczy dodawać do siebie, to wtedy będziemy mogli widzieć, że to wszystko zaczyna właściwie funkcjonować. I można by się tak zastanowić właściwie, o co tutaj chodzi. Co tutaj się takiego dzieje? Dlaczego mamy tą wiarę połączyć z prawością, tą prawość połączyć z poznaniem i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego mamy to wszystko połączyć? Wiecie, kiedy patrzymy na rośliny, to możemy zobaczyć, że one, żeby mogły rosnąć, to nie wystarczy im tylko sama woda. Gdybyśmy roślinie dali tylko wodę, to jest tak jak kwiatek nieraz przyniesiemy do domu, nawet jeżeli go weźmiemy i on jakiś będzie miał tam korzonek i będzie w tej wodzie, to rzadko który z nich się utrzyma dość długo, bo będzie miał tylko wodę. On potrzebuje jeszcze mieć ziemię, potrzebuje mieć z niej minerały. On potrzebuje, ten kwiatek, mieć też ciepło, potrzebuje mieć słońce, potrzebuje mieć pielęgnację jeszcze do tego i ta roślina wtedy rośnie, ale ona musi mieć to wszystko razem. Musi być to wszystko razem połączone i wtedy ta roślina zaczyna rosnąć. Podobnie jak ta kobieta, o której wspomniałem, Helen Keller, amerykańska głuchoniema pisarka. Jaką ona w tamtych czasach miała szansę, żeby się rozwinąć? Niewielką. W zasadzie była skazana na to, że będzie w domu siedziała i będą wszyscy jej usługiwać. Jeszcze nie będą wiedzieli w zasadzie, czego ona chce, bo nie słyszy, bo nie mówi. Co z taką osobą można zrobić? W jaki sposób jej można pomóc? Ale ona właśnie trafiła na właściwy grunt. Miała dobrych rodziców, mądrych rodziców. Miała też dobrych przyjaciół, dobrych znajomych, którzy pokierowali ją, którzy skierowali ją do szkoły dla takich osób i zajęła się nią Anna Sullivan i ona poświęciła jej mnóstwo czasu.
I ta osoba, ja nie wiem, jak można nauczyć czegoś osoby głucho niewidzącej. Ona została pisarką, została pedagogiem, działaczką społeczną. Była pierwszą głucho-niewidomą osobą, która ukończyła studia licencjackie w Stanach Zjednoczonych. Nauczyła się kilku języków obcych, poświęciła życie pracując z osobami niepełnosprawnymi, napisała wiele książek. Wiecie, to jest niesamowite. To jest niesamowite wtedy, kiedy jesteśmy na odpowiednim gruncie. To jest niesamowite wtedy, kiedy mamy odpowiednie warunki. To jest niesamowite, co może się stać z człowiekiem, który w zasadzie można by powiedzieć przekreślone życie. Nic nie może zrobić. Nic nie może uczynić. Ale ona miała wielkie pragnienie i chciała coś z tym życiem swoim zrobić. Chciała zmiany, chciała uczyć się, chciała rozwoju. I to jest właśnie bardzo istotne w naszym życiu, żebyśmy bardzo pragnęli rozwijać się dla Pana Jezusa Chrystusa. I dlatego jest to nam potrzebne, abyśmy dzisiaj dołożyli wszelkich starań. Abyśmy dzisiaj zobaczyli, że my oprócz tego, co Jezus nam dał, możemy coś jeszcze zrobić. Oprócz tego, co Jezus uczynił, możemy coś jeszcze zrobić. My możemy połączyć tą wiarę z prawością. Tą wiarę, którą Bóg wkłada w nasze serce. Potrzebne jest to, żebyśmy byli ludźmi prawymi, żebyśmy postępowali zgodnie z prawem, abyśmy też mieli właściwe poznanie. Mamy to połączyć z poznaniem, czyli patrzenie na Jezusa, szukanie Jego, aby też to poznanie nie sprawiło to, że popadniemy w pychę. Często jest tak, że ludzie, kiedy mają wielkie poznanie, to ich prowadzi do pychy, do zarozumiałości. A tu pisze, połączcie to z opanowaniem. Wtedy, kiedy będziemy mieli właściwe poznanie, potrzebujemy tego opanowania i tego, żeby się nadmiernie nie chlubić, nadmiernie nie szczycić. Potrzebujemy to połączyć z wytrwałością, bo to, aby poznawać, żeby poznać Boga, to cały czas Go poznajemy, cały czas musimy zmieniać się, cały czas musi następować ta przemiana. Musimy to połączyć z pobożnością, czyli postępować zgodnie z wolą Bożą, połączyć to z braterstwem. Samemu można powiedzieć, ja mogę przed Bogiem być i będę ideałem, ale masz trwać w braterstwie, społeczności, z ludźmi wierzącymi, z chrześcijanami. Połączyć to wszystko z miłością i wtedy, kiedy postawimy tam znak równości, wtedy mamy poznanie Pana. Mamy boską naturę. Wtedy, kiedy to wszystko razem z sobą połączymy, to jest kawał roboty.
Naprawdę. To jest dużo pracy, ale opłaca się. Naprawdę się opłaca. Wtedy, kiedy patrzymy na rozwój dziecka, to możemy zobaczyć, że to dzieci często, ja patrzę, jak widzę Julka, widzę, że on jest często uśmiechnięty, zadowolony jest. Wiecie dlaczego? Dlatego, że codziennie coś osiąga, codziennie coś zdobywa, codziennie coś nowego jest w jego rękach, codziennie coś nowego doświadcza, on chodzi, jest uśmiechnięty, jest zadowolony i my, kiedy będziemy osiągali w Chrystusie to, co Bóg nam obiecał, też będziemy zadowoleni, też będziemy szczęśliwi, też będziemy widzieli ten progres, że jest ten rozwój, że idziemy do przodu. A to jest bardzo potrzebne. Nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak bardzo ważny jest nasz rozwój. My możemy powiedzieć, no ja rozwinąłem się, no ja już w zasadzie tak całkiem dobrze funkcjonuję w Kościele Jezusa Chrystusa, robię to, robię tamto w Kościele, robię jeszcze inne rzeczy. Nie. Jeżeli tylko robisz to, co robiłeś, to stoisz. Mamy się rozwijać. Bóg nas powołał do tego, żebyśmy właśnie doszli do tej pełni doskonałości, jaka jest w Jezusie Chrystusie. Wiecie, kiedyś mamy ogród na obrzeżach Głogowa i przechodzimy koło kilku ogródków, które bardzo ładnie są zagospodarowane i gospodarze zajmują często tam w konkursach pierwsze miejsca. Podziwiamy właśnie, jak oni tam się opiekują tymi roślinami. I zauważyliśmy, że ci sąsiedzi, którzy mają taki piękny ogród, któregoś roku wysypali jakąś część tego ogrodu kamyczkami, takimi kamieniami dość grubymi, ostrymi. Tam po prostu zaplanowali, że nic nie będzie rosło. I tak jak chodziliśmy co kilka dni na działkę, zauważyliśmy, że pomiędzy tych kamieni gdzieś powoli zaczęło coś zielonego wychodzić. Zaczęło wychodzić, wychodzić i w pewnym momencie zobaczyliśmy, co to jest. Wyrósł tulipan. Piękny tulipan. To jest raczej taki delikatny kwiat. Jak on się przecisnął przez te kamienie, jak on się przez to wszystko przecisnął. I tak sobie pomyślałem, wtedy, kiedy są właściwe warunki, kiedy jest dostarczona woda, minerały, inne różne rzeczy, nawet kamienie nie są w stanie zatrzymać tej rośliny, żeby ona się przebiła, żeby wyrosła, żeby zakwitła. Nic nie jest w stanie zatrzymać. I dlatego też, kiedy my w Chrystusie jesteśmy, kiedy dostarczamy naszemu życiu tego wszystkiego, co powoduje w nas rozwój duchowy, to, kochani, gwarantuję wam, że nic was nie zatrzyma w duchowym rozwoju. Nic was nie zatrzyma w tym, żebyście nieśli chwałę Jego. Nic was nie zatrzyma w tym, abyście byli coraz bardziej do Niego podobni. Nic was nie zatrzyma. Nie będzie siły, choć będą przeszkody, będą trudności, wy dalej będziecie szli do przodu, dlatego że to wszystko, co jest dostarczone przez Boga, co czerpiemy, co bierzemy, to daje wzrost.
I wszystkie rzeczy, które na tym świecie mogą nas zahamować, które mogą nas zburzyć, zrujnować, osłabić, przetrwamy je i wyrośniemy. I przyniesiemy Bogu chwałę i będziemy mocni, i będziemy zadowoleni, będziemy chodzili uśmiechnięci, tak jak małe dziecko, kiedy osiąga coś, będziemy szczęśliwi i będziemy doświadczali Bożego działania i Bożej mocy. Wiecie, nieraz jak myślimy o, na przykład, nie chcę omawiać tych wszystkich rzeczy, które mamy sobą połączyć, ale na przykład braterstwo. I chcę wam powiedzieć o Izaaku Newtonie, a w zasadzie nie o nim, tylko o jego koledze. Jeżeli chodzi o Izaaka Newtona, to wielu ludzi, którzy interesuje się nauką, to wie, że był to człowiek uczony, fizyk, astronom, matematyk, historyk, biblista, wieloma różnymi rzeczami się zajmował. Naprawdę przyczynił się do niesamowitego rozwoju nauki w dziedzinie właśnie matematyki, szczególnie fizyki. I wiecie, że w ogóle byśmy o nim nigdy nie słyszeli, gdyby nie jego kolega Edmund Halley, który zachęcał go, kiedy słuchał go, zachęcał go, brał jego materiały, redagował je, publikował. I wtedy, kiedy inni się dowiedzieli o tym, co on wynalazł, do czego doszedł, zaczęli to wprowadzać, zaczęli to obliczać. Okazało się, że rzeczywiście miał rację. Wtedy on zyskiwał sławę, czerpał z tego także korzyści, a jego kolega w zasadzie nie. Czyli był bardzo dobrym kolegą, bezinteresownym kolegą, który cieszył się z tego, że nauka się rozwija. Cieszył się z tego, miał satysfakcję z tego, że nauka się rozwija. I kochani, my, kiedy w Kościele nie będziemy sobą rywalizować, bracia, jeżeli nie będziemy sobą rywalizować, ale będziemy z sobą współpracować, celem naszym będzie rozwój Królestwa Bożego, to będzie dobrze. To będzie dobrze, naprawdę. I dlatego weźmy przykład z Edmunda Halleya, o którym może niewiele się mówi. Od niego została nazwana kometa Halleya, która gdzieś pojawia się co 76 lat. O nim się mówi co 76 lat, jak się kometa pojawi. O Newtonie dużo częściej. Ale to nie jest ważne. Ale ważny jest cel, ważny jest rozwój Królestwa Bożego. Ważne jest to, abyśmy byli mocni, abyśmy rośli, abyśmy się rozwijali, abyśmy nie pozwolili, żeby cokolwiek nas zahamowało.
Dlatego dzisiaj zachęcam, rośnij, rośnij, rozwijaj się, chwyć się tego Słowa Bożego, które daje nam wspaniałe obietnice i bierz to Słowo, przyjmuj je i patrz na Jezusa i ucz się, jak żyć, jak wprowadzać to w życie, jak to jest możliwe. Dzisiaj nie możesz sięgnąć jeszcze tam gdzieś, jeszcze nie jesteś w stanie, ale wysilaj się, wytężaj swoje siły i z całej mocy staraj się osiągnąć to, co jeszcze dzisiaj jest nieosiągalne dla ciebie. A jest osiągalne. Tylko może trochę trzeba czasu, treningu, trochę wysiłku, trochę obserwacji, patrzenia na Jezusa. To wszystko jest możliwe w Jezusie Chrystusie. Amen. Powstańmy wszyscy do modlitwy. Poproszę zespół.